Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki, bentornati e benvenuti al canale Mangiare u Ewki. Rimanete con me, vedete video ricetta passo per passo. A teraz torno alla lingua polacca. No już się pozdrowiłam w języku włoskim. O, jesteś pierwszy raz w kuchni u mnie, to jest kuchnia włoska, mangiare znaczy jeść. Moje filmiki ukazują się we wtorek, czwartek i w sobotę. Zapraszam Cię też na Instagram i na Facebook. A teraz co dzisiaj zrobię? Dzisiaj zrobię coś słodkiego, czyli dolce, dolce, ale w ruch pójdą właśnie moje te owoce. To są mirtilli po włosku i mirtilli, czyli borówka, i mirtilli americani, czyli borówka amerykańska. Jest jeszcze sezon, warto używać tej boróweczki. Tam mamy i te śliwki, czyli le prunie, ale prunie w inny dzień. Zrobię w inny dzień jakieś fajne ciasto. Co chciałam powiedzieć? A tak a propos, to włosy zapuszczam i teraz wiązałam, ale grzywka mi rośnie, także czekam na Wasze komentarze, co z tą moją grzywką. A teraz Wam pokażę, jakie składniki są nam potrzebne do naszego wspaniałego ciasta. Do naszej babki, którą nazwałam Paradiso, Paradiso, czyli niebo, będzie nam potrzebna forma o 24 cm średnicy, później 4 duże jajka, 220 g cukru, 250 g serka z wiadereczka, 50 ml limoncello, czyli to jest likier włoski, 130 ml oleju rzepakowego, 12 g tego proszku do pieczenia, 260 g mąki tortowej, 80 g mąki ziemniaczanej, no i oczywiście 300 g borówki amerykańskiej. Oczywiście ją musimy umyć. Zabieramy się do przygotowania naszego ciasta, babki. Nastawiamy piekarnik na 180 stopni góra-dół. Do naszej miski z jajkami dajmy szczyptę soli i zaczynamy kręcić. Jak tak lekko rozkręciliśmy nasze jajka, wsypujemy nasz cukier i kręcimy do momentu, aż powstanie nam jasna masa. Masa już jest ukręcona i do tej mojej masy wlewamy limoncello i kręcimy. Teraz jak się składniki połączyły, dodajemy nasz serek z wiaderka i po prostu też zakręcimy, a składniki się połączą.
Jak już się połączyły nasze składniki, to wlewamy nasz olej i też zakręcimy. Do mąki dodaję proszek do pieczenia i łączę też z tą mąką tortową mąkę ziemniaczaną. To wszystko zamieszam. Uprzednio mąki były przesiane, to znaczy mąka tortowa była przesiana. I teraz stopniowo garściami będę wrzucać mąkę do mojej masy. O tak. Teraz tak sobie obierzemy i dalej będziemy kręcić. Teraz do naszej masy dodajemy naszą borówkę i normalnie zamieszamy i wylejemy do naszej formy. Wstawiamy do piekarnika, tak jak powiedziałam, nagrzanego 180 stopni, funkcja góra-dół, na drugą półkę od dołu. Forma jest wysmarowana olejem i posypana mąką krupczatką. Już tak wszystko ładnie się rozłożyło. Uformujemy i wstawiamy do piekarnika na 40 minut. Później sprawdzamy. Moja babka Paradiso już jest gotowa. Ja tu już ją otworzyłam i teraz ją raz, dwa przekręcę. Piekłam w sumie 60 minut. Oj, jeszcze jest chyba ciepło. Musimy poczekać, aż się otworzy. Zaraz przy Was to wszystko zrobię, bo
Che caldo ancora.
no jeszcze jest gorąca. No ja ją studzę, bo idę z tą babeczką do jednej osoby i chcę raz, dwa ją zanieść. Ona jest jeszcze gorąca i nie odeszła, ale zaraz odejdzie. Przy Was odejdzie babeńka. Mam nadzieję. O, jest, jest. O, widzicie, jak się oderwa, bo jeszcze gorąca. Także musi dłużej być w formie, aż się ostudzi. Tak wygląda ta moja babeczka, ale ja ją teraz przekręcę. Okej, tak wygląda. Powinna być aż do ostudzenia. Nie róbcie tak jak ja, bo ja się spieszę i dlatego ją otwieram. Teraz ją rozkroimy.
Dobrze, jeszcze jest gorąco, Aleksandro, tak jak mówiłam. Tak, i jeszcze jeden kawałek ukroję, żeby było widać, jak to wygląda. O, jest mięciuteńka. Tak, tutaj tak wygląda. Fai vedere, Aleksandro. Tak, i teraz ja do Was idę z tą babeczką, muszę podejść. Podejdę do Was. Zobaczcie, tak wygląda ta babeczka. O, jest mięciutka. Upieczona. Tak, upieczona, ale jest gorąca, ale przy Was spróbuję, bo jestem ciekawa, jak mi dzisiaj wyszła. Bo już parę razy ją piekłam. Poczekajcie, poprawię okulary. Paradiso. Niebo w gębie. Paradiso in bocca. Alessandro, così si dice in italiano?
Sì.
Ale dobra, zobaczcie. Pyszna. Muszę popić wodą jak zwykle. I co, podobał wam się ten przepis? To jest mój przepis. Z limoncello, z sereczkiem, z borówką amerykańską. Zobaczcie, jaka jest soffice morbidissima. Okej, jeszcze raz zapraszam Was do mojego kanału. Aleksandro, inviti la gente.
Iscrivetevi il più possibile e guardate questo canale. Subscrivi e dai like.
No, subskrypcja. Jedna pani pisze, dice che devi parlare polacco. Subskrypcja na Mangiare u Ewki, dajcie lajka i zapraszam do następnego przepisu. Ciao a tutti!
Ciao!